Z okazji Twoich urodzin życzę Ci dużo zdrowia i dużo szczęścia i wszystkiego najlepszego i dużo seksu i dużo Tomka <laughs> i ogólnie wszystkiego, czego sobie zapragniesz. Kocham Cię! Ja bym Cię teraz przytuliła. Chodź tu bliżej. <laughs>
Że to Karolina, to za dziewczyna, to Karolina, słodka niczym miód, to Karolina, to za dziewczyna, to Karolina i pięknie kocham, no i biust.
Wszystkiego najlepszego, składam życzenia i całuję ją.
Wszystkiego najlepszego, Karolina, z okazji 18. urodzin życzę Ci dużo szczęścia i spełnienia wszystkich marzeń.
To było tak niedawno, pamiętam, gdy dłonie nasze tak się dotykały. Was gruby piasku układałaś, a z nich ja w kilku słowach dla was zapisałem, że to Karolina.
Piturku! Z okazji twoich urodzin życzę ci wszystkiego najlepszego i żebyś nigdy nie musiała wchodzić do tak zimnej wody.
To Karolina i pięknie kocham, no i biuro Karolina, to za dziewczyna, to Karolina, słodka niczym miód, to Karolina, to za dziewczyna,
Karolina, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, miłości i wszystkiego, czego zapragniesz. Pozdro.
Z okazji twoich 18. urodzin
Życzymy Ci wszystkiego najlepszego.
Dużo zdrówka, rozsądnych decyzji,
Szczęścia,
pomyślności, miłości,
Czego sobie jeszcze życzysz?
Seksu, pieniędzy.
Dużo seksu.
Jeszcze więcej seksu. O, żebyś nie zaszła w ciążę przez ten seks.
Tak. Nie, nie z byle kim.
I nie byle gdzie.
Tak. Nie w krzaczkach.
Tylko w łóżeczku, w domeczku.
No.